Nadajemy! Słuchajcie, która to jest? Trzecia już?
No, no za piętnaście wbije.
Słuchajcie, nie mogliśmy, nie mogliśmy nie wjechać na systemy komputerowe <laughs> aplikacji YouTube po takim dniu i po takim wydarzeniu, jakim jest zwycięstwo polskich siatkarzy nad Brazylią. E, czy leci z nami pilot? <laughs> Czy leci z nami pilot? Czekaj, bo to wszystko jest... E, wszystko jest tego. No jest ktoś z nami, poczekaj, bo ja, ja muszę tutaj tylko... Hej, o, jesteście, dobra, dobra.
Kierowcy autobusów, co wstają na czwartą. <laughs>
<laughs> Witamy wszystkich, słuchajcie, witamy, będziemy dzisiaj pomagać rozwozić pieczywo, gazety, wszystko, cokolwiek.
Tak, tak.
Ale że wy jesteście, to jesteście wariaci.
Mega. <laughs>
<laughs> Bo że my jesteśmy wariaci. Wielki mecz, słuchaj, to był wielki mecz, mecz, który trwał ponad grubo dwie godziny, a zleciał tak. Zleciał tak, to się oglądało, oglądało się cudownie, Wojtek.
Tak, tak. No to raz, że oczywiście powoli nas nie zaskakuje to, że, że chłopcy, naprawdę każdy z nich potrafi grać w siatkówkę. Bardziej zaskakuje, że przy tym całym tym kogiel-mogiel, który im zafundował Henen i sobie też, bo dzisiaj też przyleciał tak, <laughs> zak- zakręcił mu się świat i, i, i zdążył. No to trzeba powiedzieć, że już na poważnie, że my wyszliśmy dzisiaj na Brazylię, która się mega szykowała. No można sobie gdzieś tam po drodze...
Ty, bo napakowani wyszli jak sernik na Wielkanoc, chłopie, no wszystkie rodzynki tam rzucone na wyjściu były, no wszystkie, no.
Tak, tak, tak. No i, kanar- i kanarki cięło.
No.
W klatce zemdleli po pierwszym secie. No, było coś w tym meczu takiego, że nasi naprawdę ba- bardzo szybko przeszli w taką swobodną, luźną grę, bawili się grą, cieszyli się nią przede wszystkim. A Brazylijczycy jakby się dziwili, że oni tracą punkty, że oni mają problem, że pierwszy set przegrali, jak to jest? No, a kto oglądał cały mecz i wytrzymał? No to kurczę, no przecież tutaj dwa zero było na wyciągnięcie ręki, a, a, a było widać, że Brazylia ma dzisiaj kryształową szczękę. No.
Nie, nie, niesam, niesamowite. I to wiesz, rozpoczęło się od pięć jeden chyba dla nas, czy już na początku, wiesz, drużyna przestraszona właśnie zaczyna dostawać na początku, żeby e, no później te swoje ruchy ogarnąć, nie?
Tak, miny, miny Brazylijczyków dużo mówiły i połowa zagrań, no to, to co wyprawiał dzisiaj, no mega rozgrywacz Rezende, no momentami przypominały, no ro, przypominał roztrzęsionego chłopca, no zresztą musiał go trener bardzo to zmienić, bo, bo było widać, że ten mega gwiazdor po prostu sobie nie radzi, no grał, grał źle i, i tyle na ten temat.
E,
No.
słuchajcie, szybciutko noty wystawimy sobie, chociaż e, ja myślę, że tutaj nie ma za co ganić. Oczywiście nierówna gra była niektórych zawodników, tak?
No były problemy w przyjęciu, trochę może za dużo punktów padło bezpośrednich, takich, część była takich, wynikała chyba jeszcze z komunikacyjnych.
E,
Nie podobała nam się tutaj z wszystkimi kolegami w studiu realizacja znowu amerykańska.
W ogóle te wyciemnione tryb-, trybuny.
Nie ułatwia, tak, no wyciemnione trybuny wyglądały czasami to tutaj jak taka no, hala jakaś nieprzygotowana aż do tego, do tych zawodów. No na szczęście chłopakom grało się dobrze. Potem tych kibiców przybyło, bo było słychać naszych, naszych rodaków i, i mocno tam dopingowali. I, i generalnie no, na tych powtórkach też ciężko było wyłapać takie, takie, takie niuansiki, no ale...
Ale wiesz co, Pa-, Paweł Zagumny oglądał tutaj z nami i tak jak Rezende zaczął takie rzucać, jak to mówił kiedyś chyba Zbyszek Bartman, kakalaki. <laughs>
<laughs>
No to mówi, że te wyciemnione trybuny, ta czerń, nie fajnie się gra przy takich, przy takich trybunach. No ale Komenda z kolei grał świetny mecz.
No, no i Janusz też na zmianach nie robił, nie robił nic, że, że, że tak powiem, złego.
No i, i...
Myślę, że obaj, obaj wchodzili ze zmianami, zresztą obaj atakujący nie byli, nie byli wiodącymi graczami tego, tego meczu, ale rozkład ataku i punktów, jak szybko przejrzeliśmy, był bardzo równy.
Bardzo.
Ka- każdy punktował, każdy gdzieś dołożył. To, że Brazylijczycy gdzieś się gubili, gdzie oni byli zdziwieni, no blok to jest, powiem szczerze, nasza ogromna siła. To jest ogromna siła.
Ale wiesz, naprawdę tutaj kuluarowo, <laughs> kuluarowo też baliście się przede wszystkim właśnie o to, że zakręcą naszych środkowych.
Trudne słowo. Ale nie, Brazylia miała słabe przyjęcie.
Miała słabe, miała słabe.
Wiesz, dzisiaj, dzisiaj w męskiej kto ma dogranie, jak to też Paweł, no możemy się odwołać do Pawła, który os- ostatni tu odbijał prawidłowo piłkę yy, z nas, z tej, z tej naszej grupy. No to powiedzmy sobie szczerze, kto ma dogranie na nosek, no to już nie jest żadna tam wielkie halo, to, to, to jak powiedział Kazik spod łódki z piwem rozegra, tak? No tym bardziej tamci rozgrywający. Nasi też gubili. Natomiast Brazylia miała problemy. My, mnie zadziwia jedno, że my mamy flota, który nieraz wizualnie wygląda,
Jak taki pasztet <laughs> wielkanocny.
że nieraz wpisy zresztą wasze mówią w szóstej C zagrywają lepiej.
No.
Idźcie do czwartej B, bo ma zajęcia z W F u. No zgoda, ale dzisiaj udało nam się nie popsuć za dużo tych zagrywek, a Brazylia szarpała dwaj libero roztrzęsieni. No Le, Le, Leala to tam zagnietli tą zagrywką. No coś złego się działo z Brazylią w sferze, men, w sferze mentalnej, to na pewno.
Brutalnie, brutalnie. Leal po trzech setach sześć na dwadzieścia dwa. Oni nie grali dobrze, ale ten zespół, nasz zespół to wykorzystał.
Nie, nie, oni, oni... Natomiast, a my, a my już przed, przed transmisją zadawaliśmy jedno pytanie. Czy ta Brazylia nas zmiecie takie pięćdziesiąt minut, czy my będziemy mogli z nimi zawalczyć?
Bo mogło to się skończyć trzy razy do szesnastu dla Brazylii.
No Brazylia grająca w takim rytmie, tempie, jakby utrzymała rytm gry taki, żeby wszystko gubiła i dobrze za, zaczęła, to no jak nasi by zachowali, tak? Bo oni widać, że naprawdę podeszli do tego, idzie, gramy śmiało, walczymy o swoje.
Nie pękli. Analizę mamy prostą, znaczy moja analiza jest bardzo prosta. To są naprawdę dojrzali gracze nasi. Tu nie mamy wystraszonych chłopców do bicia. Owszem, może jako zespół.
Wiesz, ale zawsze się mówiło o tym, że faj, fajny na ligę, ale nie, fajny na ligę, ale reprezentacja to jest inne granie w ogóle, wiesz, ten międzynarodowy.
No siatkówka gra zespołowa, tak. Aha, jeszcze, no jasne, no.
Ten fajny, no a, a u nas to co? Fajny na ligę i do gry, tylko muszą dostać szansę.
No ale oni, no ale oni już tak, no zeszły rok tam kilku z nich, no liznęło tej kadry. No liznęło, powąchało się z nią.
No tak, ale dzisiaj, ale masz w tym meczu z Brazylią,
Teraz cały sezon się powąchali już mocno, no.
to już wylizali wszystko.
Ale nie, no tą ligę ro, rozegrali, rozegrało wielu z nich i, i niektórzy w dużym, dobrym, dużym wymiarze.
<laughs> No wylizali.
To już nie są żarty. A dodatkowo to są naprawdę no, dobrzy ligowcy, no, no, no najlepsi ligowcy nasi. No.
No tak, no tak. Słuchajcie, tak zastanawiam się nad tymi notami, bo nie mamy kwitów twardych dowodów, czyli, czyli nie mamy tych statystyk takich normalnych o tej porze. Może jutro w ogóle za całość, po drugim meczu, za całość fazy grupowej, bo liczymy, że będzie półfinał.
No możemy, będziemy bardziej rzetelni, choć będzie jeszcze później.
Będzie później, ale jutro impreza jest, Wojtek. Chciałbym Cię zaprosić na nią.
No tak, słyszałem, słyszałem, no ale słyszałem, że będą wreszcie elektrolity.
Będą elektrolity, ale i będzie miś, który będzie je to nosił.
To ja poproszę jutro taksi od firmy. Taksi i nocleg.
Słuchaj, gdybyśmy wiedzieli...
No i będzie miś. No to, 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 to nie bo.
No, no. Będzie, będzie, tak, tak. Jutro, słuchajcie, bądźcie z nami. Pierwszego seta oglądamy. Jak będzie fajnie, to ich namówię, że przedłużymy to oglądanie.
Do piątku obejrzymy sobie mecz bez Polaków, będąc już pewnym finale.
<laughs>
Piątkowe mecze obejrzymy na luzie.
Tak, więc ja wystawiam dzisiaj dychy dla wszystkich na, na, na taki, wie, za zwycięstwo.
No tak, tak. Dzisiaj dajemy, dajemy, znaczy nie, no ma Radocha.
Nie, nie, ale nie, dobra. Bo możemy się doczepić, możemy się doczepić, tak. Yy, co cię irytowało?
<laughs> No, no kilka komunikacyjnych błędów na pewno na, na poziomie przyjęcia, bo nie wydawało mi się z transmisji, że idą asy.
Bo ja powiem, bo ja powiem.
Takie wiesz, asy po sto dwadzieścia tam osiem i plus. Tutaj na pewno. Długi, długi fragment gry, na przykład no, przebijanie piłki palcami z wyskoku w niektórych sytuacjach atakujących, coraz więcej graczy nabywa to jako element gry. Ja nie wiem, chyba Hejnena będzie wypada sp- spytać, czy jest to element jakby wykorzystywany w grze, jak nie ma kiwki jedną ręką, tylko jest przebicie oburącz palcami. Okej, widocznie ta nieczystość często odgwizdywana przez... No coś powoduje, że nasi gracze... Irytował mnie Muzaj, jeśli chodzi już o personalia, gdzie jest ta, ta lewa ręka, jakby był trochę miał, złapał luzu w krzyżu, a nie był spięty jak szpadel, tak on by ste...
A co mu doradzisz, Wojtek?
to, to jakby, no wiesz co, to nie, bo O, o, sam pamiętam, że Tomek Wójtowicz mówił, że, że mam rękę dre, drewnianą, więc nie, nie chciałbym być doradcą, ale, no, ale znowu miałem Irka Kłosa obok takiego, no ale nie mogę mówić do młodych ludzi o, o prehistorii. Kto ma taką szybką lewą rękę? On powinien tak, mówię, no, z luźnym krzyżem, z luźnym nadgarstkiem, stojąc, tam ze dwa razy Brazylijczykom wybić po prostu zęby. A on się usztywnił i takie było pół klasy. Ja, i, a my to nazwaliśmy te jego obroty jazda po rondzie, ale nie w tym kierunku.
To było paru, parę tam, no, powiem ci,
Nie pasowało tam się obracać przez... No tak. Ale nie, nie, personalnie każdy z nich złapał tam kilka baboli, ale no powiedz mi, co Brazylijczycy wyczyniali w takim razie w niektórych miejscach. Ale ile rzeczy dobrze zrobili. No siatkówka to jest pewna ilość, ilość błędów. Ja cały czas jestem za, znaczy zaskoczony tym, że nie grając zagrywką ofensywną, generalnie ta, ta zagrywka nam, znaczy nie powoduje, że my jesteśmy tacy bez, znaczy bezbronni w pierwszej akcji po swojej zagrywce.
bezbronni, nie?
Nagle się okazują, dobra, okej, od dawna wiemy, że flo, floty są ostre. Nie wszystkie reprezentacje, nie wszyscy gracze te palce cały czas jakoś takie mają gotowe. No Brazylia dzisiaj na palce nie przyjmowała dobrze. No mamy swoje takie widocznie jakieś zagrania.
Wiesz, tak jak przy...
No to co ciebie irytowało? Bo ja się nagadałem, aż mi zaszło.
Nie, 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 bo tak, tak sobie cały mecz przypominając, to każdy miał chwilę słabsze z naszych zawodników.
No, coś cię zirytowało?
Ja myślę, że kwity, by nagle byśmy spojrzeli i mówi, kurde, no dobra, dlatego szóstkę, dlatego my...
Wiesz, bo kibicujemy.
Yy...
Jurek, bo kibicuję w czasie meczu. Bo ja byłem też wściekły, bo my to powinniśmy wygrać trzy zero. Ale wiesz, ale kibicuję.
I teraz mówisz jak prawdziwy papa, no.
Nie, nie, no ale wiesz, ale wiem, że jak ten mecz obejrzę jutro o ósmej rano, będę się starał parę meczów, to już będzie moja inna analiza.
Ale o ósmej to my skończymy dopiero tutaj. <laughs> Nie, będzie, no bo zobacz tak, Kwolek, Kwolek spał, Bartek spał przez, na początku.
<laughs> No i, i, i to jest to, co cię różni, jak oglądasz na żywo i przeżywasz. Tak, mieli dziury, no.
E, Benji mógł zirytować pod koniec drugiego seta, bo dwa strzały tam wywalił, tak?
No tak, gdzieś górką nawet mniejszy. Mądre granie przez najniższego, a, a, a G dawało, no.
Ale, ale jakby w perspektywie całego meczu, nie wiem, jeden z najlepszych na, na boisku. Kaczmarek kilka ataków też aż mówi, kurde, no czemu on nie ma te pierdnięcia, no? Czemu on tego też powinien zabić, łykali go czasami.
Tak, tak.
I, i, i tak Muzaj to samo, tak? Huber, dogrywamy lepiej.
Ależ, a, o nie, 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 o tak, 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 jak to tutaj rozbierzemy na ten, to młody człowieku, trzeba dograć, bo to będę z tego bałagan.
Dogrywanko, dogrywanko.
Jakbyś grał pod zagumnym, to by był straszny z tego dym.
Ale kilka razy też, ale wiesz, on, on ma refleks, jest błyskotliwy w sensie takim boiskowym i on kilka razy się znalazł bardzo szybko w takiej sytuacji, wiesz, gdzie nie jeden środkowy by się zakręcił i...
Tak. Ja wiem, wiem, ale on do, dobrze wiedział, że tak skwasił, że się cieszył po akcji jego, bo on jest taki dość kamienną twarz ma, nie? Ale tak się strasznie cieszył, bo było dobrze. Nie no, Siatkówka to jest gra, która cały czas cię weryfikuje i ci cały czas daje pstryczki w nosa. Zagapić się nie wolno, ale nie, są takie bazowe, no jakby powtarzające się schematy gry, które musisz trzymać na, na pewnym poziomie i je stabilizować, bo one dzisiaj jakby nie kosztowały nas i jednak ta atmosfera meczu, który my graliśmy na pełnym luzie. Bo ja wyobrażam sobie już mecze, które przyjdą do nas niedługo, gdzie nie będzie luzu.
Tak, no to będzie zupełnie inny ciężar gatunkowy.
Eee, wtedy jest inna, inna zabawa, jak nie skończysz kontry, nagle na pojedynczym bloku. Eee, zwróćcie uwagę, nie graliśmy pipe'ów, ta gra nie była za, za jakaś szybka, dynamiczna, ale ona była taka rzetelna, powtarzająca i to nie my się musieliśmy martwić, że jest kłopot. To Brazylia nie umiała z tego wyjść.
Tak.
Ile razy Brazylia straciła prowadzenie cztero-pięciopunktowe?
No szesnaście jedenaście, tak? Przy tej czerwonej kartce od Witala, nie?
Tak, no nawet Heinen, który y, gdzieś tam na naszym wywiadzie mówił, że jego dzień już dzisiaj trwa dwadzieścia trzy, taki aktywny, dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery godziny, właściwie to on tu nic nie zrobił, tylko wpadł dać takiej y, szprycy drużynie, bo on, on tu nic nie zrobił.
Szprycy.
To oni wyszli i zagrali, że on jest mega też szczęśliwy i że mm, to jest coś incroyable, czy coś wspaniałego. On używał takich słów, y, które no to, to, to...
A później mówi, że my wszyscy zaskoczeni jesteśmy.
Tak, on, bo on, no to jak wielu obcokrajowców, oni, my się wsłuchujemy w ich język i oni bardzo łatwo przechodzą od takiego, no przecież nikt nas nie wierzył, a ja mówiłem, żeby, ale jak odsłuchamy to, co mówił, to sam mówił, przecież ja też byłem zaskoczony.
Nie, ale to nie, a to je.
<laughs> I uwierzcie mi, on jest szczerze zaskoczony tak samo jak my, nie mamy się czego ani wstydzić, ani czym się irytować. Potencjał na pewno siatkarski polskiej męskiej siatkówki jest, no, jak widać na razie, no, niemierzalny. No, i w którą stronę, bo no tylko pamiętajcie, na końcu nie jest sztuka dla sztuki, jakbyśmy mieli zawody trzech reprezentacji, to już byśmy byli mistrzem świata olimpijskim na następne gdzieś tak pięć lat.
Ale zobacz, są ludzie. Słuchaj, jest z nami tutaj prawie sześćset osób.
No, podziwiam.
Słuchajcie, my i wy jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy świrami, tak? Bo to nie jest normalne, że siedzimy o trzeciej w nocy i gadamy. <laughs> My do telefonu, a wy to oglądacie.
Ale przynajmniej do sześciuset takich samych.
Ale, ale, ale wyobraź sobie teraz kibiców, którzy tak dorywczo oglądają reprezentację Polski. Ostatnio oglądali finał Mistrzostw, e, Mistrzostw Świata, czy też w ogóle Mistrzostwa Świata i teraz, i, i teraz oglądają, o, finałowy turniej Ligi Narodów, to se obejrzę, nie?
Wiesz co, a ja mam inne pytanie, odwrócę.
No ale nie, no.
Nie, ja zaatakuję, nie zaatakuję, odwrotnie. Takie pozdrowienia do naszych kolegów yy, z branży, yy, ale piłkarskiej.
Ojej, nie, nie, nie.
No nie, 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 mega, mega, bo ja lubię Borborka, Matiego i te... Nie,
Grosik na Twitterze, Wojtek dzisiaj brawo, prawda, siatki i...
nie, a ja, a ja do Grosika to nie, nie, nie znam chłopa, nie, nie, nie wiem, nie wiem ten, to, a, ale, ale ja, <laughs> tak, fundo, fundo.
Grosik do Grosika tylko.
Ale nie, nie, tutaj ja chcę do naszych chłopaków, bo to są też ludzie, którzy kochają sport, lubią też siatkówkę. No kurczę, czy jest na poziomie reprezentacji I ja nie wiem, no, odważyłaby się reprezentacja męska w piłkę nożną wyjść składem takim grubo B na Brazylię A?
Takim ligowym.
Znaczy, znaczy, no, no ale tak wyjść i, wygr- i zagrać.
A były już towarzyskie ligowe, no. Ale to jest, mówię, zupełnie inna, wiesz, nie porównujmy tak, nie chcę porównywać, bo, bo tu ktoś na Twitterze napisał, słuchaj, yy, tak jak wiesz, w polskiej piłce na przykład na każdej pozycji masz jednego, jak jest dwóch zawodników takich, których yy, przymierzamy do reprezentacji, to jest komfort.
Ja wiem, nie, nie chcę porównywać. Posłuchajcie,
Natomiast na przykład w niemieckiej reprezentacji, yy, której tak teraz, to, to wiesz, tam jest sześciu równych, sześciu, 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 nie?
no ja sobie jestem bardzo słaby z piłki, ale jestem w stanie sobie wyobrazić niemiecką reprezentację. Czyli druga niemiecka reprezentacja może wyjść i puknąć pierwszą Brazylię.
Może, tak. I to, i to właśnie tak. I tutaj my jesteśmy właśnie na, siatkarsko na, na, na tym poziomie, tak?
No tak, no na pewno jest coś dziwnego, bo do tej pory nie tylko się mówiło, no były wy, którzy bardziej w, siat- w siatkówce siedzicie, czy pamiętacie już ileś lat, pamięta się duże drużyny, pamięta się do tego stopnia, że pamiętasz nazwiska, tak?
Tak.
I, i w piłce nożnej, i w koszykówce, i w siatkówce. Bo, bo siatku, siatkówka jest bardzo trudną grą, jeśli chodzi o tempo gry i zgranie, no więc ona wymaga pracy. I nagle się okazuje, że dobra przygotowana jednostka, połączona sześć takich jednostek, wcale nie musi jakoś spędzić ze sobą mega dużo czasu. Tylko to rozebrać i ubrać w książkę i w skrypt dla młodych trenerów.
No ale ty spaliłeś już. Zima była ostra i ty już wszystko popaliłeś. Słuchajcie. E, tak, kontynuujemy zatem absolutnie poznawanie czegoś nowego.
No ja wiem, ja już nie mam tych książek.
Ja nie wiem, czy Wital to wszystko kontroluje i <laughs> wiesz, no bo to, to nie jest też przygotowany plan, znając szaleństwo Witala. Ten wyjazd nie był przygotowany. Skoro na tydzień przed tym wyjazdem, po awansie, kompletuje się sztab, szuka trenerów, yy, dzwoni do Kuby Bednaruka, czy pojedziesz. Yy, wcześniej do Michała Winiarskiego, który też miał, miał tam propozycję, żeby...
Przynudzasz.
żeby...
Trzecia w nocy, ty. Patrz, Francja zaczyna, hymny grają ze Stanami. Albo idziecie spać, albo, albo oglądacie.
Nie zobacz, tutaj niektórzy się albo budzą, bo jest ich coraz więcej, niektórzy się albo... Słuchajcie, Polska wygrała...
To, to, to lubię, fajny wpis. Sam już jestem głupi, więc też nic nie rozumiem. Posłuchaj, podpisuję się, też jestem głupi i nic nie wiem.
<laughs> Ale to już, te słowa już padły, Wojtek, w czasie Mistrzostw Świata <laughs> w Turynie.
<laughs> Szalona, <laughs> szalona sytuacja. A no tak, ale to tam zwariowaliśmy, bo, bo ten turniej, takich odmian na dużych turniejach no nie spotyka się za często.
No tak, ale tak czy inaczej, to nie, to nie będzie tak, że teraz przyja- przyjadą medaliści, żartuję teraz, tak, bo oni mają jeszcze długą drogę do medalu, ale finaliści tak tutaj z Chicago wejdą w Zakopanem i tak, proszę dzwonić, żeby tam tak, pościel przebrać, <laughs> spokoje posprzątać i, i jest, jesteśmy, no.
Może się okazać, że tylko i, i zwolnić pokój trzydzieści jeden i czterdzieści dwa.
No tak,
Nie, też myślę, że uważajmy, żebyśmy takiej przypadkiem głupiej atmosfery nie stworzyli, że bo, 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 ci, osta- bo, bo, bo ci chłopcy dostali tutaj szansę gry i oczywiście i, i grali i tamci, grali ci, i grali lepiej i gorzej, każdy miał swoje dołki.
o to chodzi właśnie, o to chodzi, o to chodzi.
Ten. Dzisiaj jesteśmy, że tak powiem, na trochę euforii i to nie chodzi o chronienie tych ani tych, bo to trener jest teraz od wybierania.
No bo jak on już zaczął mieszać ten, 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 ten kogiel mogiel, to niech miesza do końca, bo mądrali dużo, ale to już takie...
Tak, i żeby nie było, słuchajcie, bo es em esowałem z Lepką, tak, ale na przykład są pozycje i są zawodnicy, którzy są w Chicago i wydawa, wydaje się, że wykorzystali swoją szansę Ligi Narodów, ale raczej na razie jeszcze nie dołączą do tej grupy i teraz, ale wiesz, ale ta, okej, okej, i teraz tak, ale niektórzy kibice mają tak, tych podstawowych, którzy słabiej się prezentowali e, wcześniej i tych to zaplecze, które gra lepiej.
Ale pamiętajmy, do czego się szykujemy. Szykujemy się do zero-jedynkowego meczu. A kibic przewa- ale kibic przeważnie pamięta, no każdy z nas lepiej pamiętasz to, co było jakby wczoraj, nie? Czy dzisiaj. I gdzieś, i gdzieś tam, no tak, ale grzebiesz w pamięci, tam mówisz, o no tamten w pierwszych dwóch tygodniach, tak, kto tam grał, jak to było, no, a mało kto już pamięta.
Ja już nie wiem, co ja lepiej pamiętam.
Dzisiaj pamiętamy to, co było dobre. Oni końcówkę tej ligi, rundy zasadniczej idą na stuprocentowej skuteczności. Ale zobaczcie też, że ten skład się w sumie ustabilizował i oni jakby poprzez grę weszli w trening.
Tak, tak, tu już nie ma takich wielkich roszad.
Inne reprezentacje coś tam zmieniały, dodawały, ale, ale Brazylia nie ma żadnego wytłumaczenia. <laughs>
Nie, bo oni jechali od początku, oczywiście niektórzy dostawali wolne, troszkę tam oddychali, ale oni się tak tutaj raczej szykowali na Final Six i dalej to mogą wygrać, wiesz, że Brazylia, wiesz jaka jest Brazylia, tak?
No. Tak, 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 tak. Nie, nie, no Brazylia tego nie puści. No my musimy robotę, jak to mówimy, dzisiaj rozpoczęliśmy, ale trzeba ją dokończyć. Wiecie, jak to jest na takim turnieju. Niestety ten wynik trzy dwa jest bardzo dobrym wynikiem, ale to nie jest tak, że my możemy sobie, no jeszcze ta kolejno meczów, nie mamy, kalendarz my mieliśmy, najgorszy dostaliśmy, bo nie dość, że Brazylię na dzień dobry.
Ale nie dającym jeszcze żadnej pewności. No, znaczy ja uważam, że jeśli jutro przegramy za trzy punkty, no to jest po nas, że Brazylia zje Iran na, na śniadanie.
No tak, tak, to, to, to takie historie nie, już nieraz widzieliśmy, że Brazylia potem wraca i na pewno akurat Irańczycy z Brazylią chyba do, do, do ścienki mają bilanse. No ale tu Irańczyków nie skreślamy, ale mamy wszystko we własnych rękach teraz, no pięknie.
Mamy. A oni, powiem ci, oni to, oni teraz tak odpoczną w godzinę. Oni, oni za dwie godziny wyszliby jeszcze, dawaj, dawaj mi tych Irańczyków, bo, bo dla nich, dla tej grupy chłopaków, yy, wiesz, mówimy, że Karol, Karol Kłos, mistrz świata, tak? Ale on po tym roku przerwy też jest tak spragniony.
On jest juniorem.
Tak, tak.
On, tak, tak. On to całą, całą mową ciała, nawet dzisiaj na, na wywiadzie, no to on był jak na siatce, zachowywał się jak tak, siedemnastolatek.
Nie? Ale to fajne, to było takie bardzo pozytywne, no to jest takie znakomite, bo, bo też grał dzisiaj świetnie i był takim absolutnie taką ostoją, liderem tej, tej grupy.
Tak, się, tak, tak. On, on się nawet nie wbijał w jakieś tam tego, wygraliśmy, wygraliśmy, <laughs> jest git. No posłuchajcie, no to jest tak, tak, że z tego wszystkiego niech się urodzi nam no mega, mega tort, czy tam mega wynik, bo Ale tu zrobić wynik typu medal, choć ja nie wiem, czy oni mają limit, bo jak oni oszaleją na tym boisku, a, a szaleć potrafią. Masz limit?
Słuchaj, jak pamiętaj, że tak, Ro- Rosjanie są do pokonania, bo byli...
Ale Rosjanie są drewniani, no to oni grają antysiatkówkę, no tak.
Dobra, nie idźmy, dobra, jutro będziemy, jutro, jutro będziemy o tym, słuchajcie.
My poczekajmy, posłuchajcie, ten Iran będzie też bardzo trudny, bo to jest taka druga Brazylia, e, jeśli chodzi o przygotowania. Oni też wszystko wpakowali, żeby w tym finale być i, i, i grali dobrze, bo trzeba oddać im, że byli skuteczni.
Tak.
E, no i oni będą... E,
Ale podobnym składem u nich było trzy dwa, wiemy, że u nich jest, a my prowadziliśmy dwa jeden, a u nich to jest zupełnie inna gra.
zgoda. To nie jest tak, że, że, że dzisiaj użyć, że my jesteśmy tutaj w ogóle bez szans, to byłoby no, no, obelgą dla chłopaków. My po prostu nie jesteśmy jutro faworytem i to dobrze. Jesteśmy dalej zespołem, który będzie gryzł, walczył, a Iran nie jest poza naszym zasięgiem. Zresztą przed turniejem ocenialiśmy, że to Irańczyków z tego turnieju my możemy wyrzucić.
Tak, że, że liczyliśmy, dobra, dzisiaj okej, co będzie, to będzie, ale zasadzić się na Irańczyków.
No, dobry mecz i zawalczymy, może punkt. Tak, tak, no, kierunek Iran.
Słuchajcie, nie wiem, odżyły mi takie wspomnienia fajne, po tym meczu akurat, po tym meczu gdzieś się tak czuję, jak po jednym z meczów Mistrzostw Świata, po, po, nawet już nie powiem, bo tych spotkań ważnych było bardzo dużo, tak, tak jestem podniecony delikatnie, bo, bo, bo normalnie się podjarałem tym meczem, no no przysięgam, no.
Może go będziemy... <laughs> Wiesz co, bo chyba się gdzieś podskórnie mogliśmy bać, żeby to nie była taka, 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 taki, taki knockout, no, bo, bo no naprawdę, no niektóre, ja myślę, że kilku byśmy magistrów, doktorów, a może i profesorów tu A W F-u obudzili i innych ludzi nauki tej takiej siatkarsko, bym powiedział, fizjologii, psychologii, co tam jeszcze wymyślimy, biomechaniki,
Ty, a ty, ty mówisz, mówisz o tych, o tych wydziałach, które się już też paliły <laughs> ostatnio.
no, <laughs> które muszą to zmienić te. No powiem szczerze, że to nie jest bardzo łatwe do wytłumaczenia.
Ty Wojtek, bo to minęło od turnieju ostatniego dwa tygodnie, no i oni tak nie, nie, nie popracowali jakoś za bogato w te dwa tygodnie też, nie?
Nie no, wyprali rzeczy, do pralki się schylili i przespali się.
Gdzieś jakiś wypad. <laughs>
No jeden, jeden na pewno elektrolit jakiś się musiał pojawić, bo głowa. Ale tak, to nie, nie, no. Posłuchajcie, to się kupy na razie nie trzyma, ja tylko myślę, że...
Jedzie papa po swojemu, ale zdradzę wam...
Nie, to się kupy nie trzyma według tych, o tym wszystkim, co powiedziałem, tak?
No, ale zobacz, nie, nie, ale to...
Nie wyrywaj z kontekstu. Natomiast ja mam wrażenie, że leci z nami pilot.
Leci późno, ale leci.
Ale, <laughs> bo na końcu to na końcu to on jakoś musi to na końcu zlepić.
<laughs> No, wysłał jednych na pontony dzisiaj i poleciał samolot i pojechał.
Bo, bo tak, no nie, nie, te, te, te śmiechy, które sobie robiliśmy, że grupa zakopiańska jednak poprosiła pana woźnego o otwarcie hali i zapalenie światła, bo chcieli doszlifować wystawę do lewego, atak, blok, zagrywkę.
Kiełbaski były tam. <laughs> Tak, tak, uuu, że <laughs> konkurencja duża.
A, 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 ale on zaczął ćwiczyć i atak, i przyjęcie równocześnie. No jasne.
A chciałem dzisiaj pod takim zdjęciem, ale nie wiem, czy mi wypadało, ale wprawdzie siatki wypada trochę więcej, jak sobie ten, ten chłopaki tam, Pit Nowakowski chyba, Dawid Konarski i Damian Wojtaszek kiełbaski tam, tam smażą. I to Janusz Wójcik, świętej...
To jak to dzisiaj kiełbaski smażą, jak kucharze mają kurna z jakichś Mariotów, nie Mariotów, yy, ciu, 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 cia, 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 dzisiaj normalny baranik, kawał.
No kiełbasy mieli na kijach, no, no. Kiełbasy na kijach i w ogniu, no. Normalnie, normalnie.
No dobra, przecież są Polakami, nic im się nie stanie.
Tak, no i chciałem, chciałem taki tekst, ja świętej pamięci Janusza Wójcika, pamiętasz, z Barcelony.
Aha, no tak, tak, tak.
Panowie, kiełbasy do góry i golimy frajerów.
<laughs>
I, i te i poszły kiełbasy do góry, ale w Chicago.
No to tam na, na Jacykowie są chyba jeszcze jest w ogóle?
<laughs> A jak? No.
No musi być. Posłuchajcie, aha, dobrze, tu widziałem, tak mi mignęło, tylko była czerwona, wiecie, ja się boję, że Heinen naprawdę wróci, bo on dostanie drugą jutro czerwoną z żółtą i go wywalą w ogóle z turnieju. A wiecie, że on ma bilet kupiony na powrót do Polski bez względu na wynik? Co zrobi związek?
<laughs> Koniec.
Masz zostać, masz zostać!
Słuchajcie, dzięki, że byliście z nami. My, my, my też świry, jadę do żony. Muszę po cichutku się zakraść do tego, bo nie daj Boże obudzić to.
<laughs> Ale masz kota, to zamiałczy. A ja mam psa, nie ma wała, żebym go oszukał.
Mam kota. Mam kota.
Będzie takie uuu, uuu.
E, e, dzięki, słuchajcie, jutro jesteśmy, jutro impreza Prawdy Siatki.
A pozdrawiamy zawodników w Zakopanem.
<laughs> Śpią, no, śpią.
<laughs> Cześć synu.
Myślisz, że spać nie mogą po takim meczu?
<laughs> O, dobrze, dobrze, trochę emocji.
<laughs>
Nie, pewnie kibicowali chłopakom, no ale też rzetelnie mówili, że no nie mogą tak ostro nocy zarwać mega, bo... Ale wiesz co, jak zaczęli pierwszego seta oglądać...
Ty, to jak się co, ty jak się obudzą jutro rano i tak <laughs> przy, pewnie przy jeden jeden mówili, dobra, teraz Brazylia ogarnęła się i pójdą, nie?
Ty, jaki był wynik? Ty na pewno?
I się budzą rano trzy dwa.
A jutro meczyk o ósmej na kanale Polsat Sport warto odwinąć.
No, to ja im takim tutaj, dlatego taki duży dałem wynik, jakby zerknęli na YouTube, to tam jest od razu Polska, Brazylia trzy dwa.
<laughs>
<laughs> Nie, chłopaki, wy trenujcie, jedni wygrywają, drudzy trenują.
Nie, nie. Wszystkie siły, jak to mówią, tak jest. Tak, żeby się zlepiła taka drużyna, żeby dała wszystkim popalić na kolejnych zawodach.
A jutro już w dobrych humorach pierwszego seta oglądamy razem, tak jak mówię. A jak będzie sztos, zabawa, impreza, to... No ale przecież mecz będzie ważny, no to będziemy komentować. A jeszcze zdradzę wam tajemnicę, Wojtek dzisiaj przy stanie zero zero w tiebreaku powiedział, zakładam zegarek.
Tak jest.
Tak było?
Zagrałem wa-bank. Nawet zapytałem, ile buki dzisiaj płacą.
Wabank poszedł, no. No, pa, dobra.
Choć ja w życiu nie postawiłem złotówki na nic.
<laughs> Dobranoc, słuchajcie, trzymajcie się, hej.
Hej, albo właściwie to...
Dzięki w ogóle, że byliśmy.
O.
I brawo chłopaki. I ma, jest zegarek, wszystko jest.
<laughs> Trafisz w to dziś?
Czekaj już.